Pożar trwał dwa dni. Objął kilka obiektów. Spaliły się doszczętnie i to w samym śródmieściu Katowic. Strażacy nie gasili, przeciwnie, podpalali. Taką bowiem oryginalną metodą zlikwidowano przeznaczone do rozbiórki baraki. Przenosimy się do Warszawy. Rudery, prowizoryczne, najprymitywniejsze izby w barakach, oto co zostało obok suteryn i domów zagrożonych, objęte nazwą lokale niemieszkalne i co uchwały partii i rządu postanowiły w bieżącej pięciolatce zlikwidować. Wyprowadzka przymusowa, ale bez żalu. Przedstawiciel kwaterunku wręcza przydział prawdziwego mieszkania. Tutaj rozbiórka prowadzona jest bardziej klasycznymi metodami. Szczęśliwi posiadacze nowych mieszkań spoglądają na tych, którzy wciąż czekają. Na pierwszą wieść o wywieszeniu list z przydziałami mieszkań przyszli niemal wszyscy kandydaci w dzielnicy. Trudno się dziwić zdenerwowaniu, niecierpliwości. Czy jesteśmy na liście? Zgodnie z uchwałą wszystkie przydziały ogłaszane są publicznie. Publiczne stają się więc i wzruszenia, i rozczarowania. Sądny dzień w dziale informacji. Nie brak energicznych reklamacji i pretensji. Dostała już mieszkanie, ale czy łatwo odróżnić łzy radości? To pierwsza lista przydziałów. W tym roku w Warszawie cztery tysiące mieszkań dla najgorzej mieszkających. Ale zgłoszeń jest dziesięć tysięcy. A więc wciąż problem numer jeden.
Od czterdziestu lat profesor Eugeniusz Rybka wprowadza młodych w prawa i tajniki astronomii. W ciągu czterdziestu lat napisał wiele prac naukowych i popularyzatorskich. Wraz ze swym asystentem często odwiedza stary podkrakowski fort Skała. Wprawdzie nowe obserwatorium astronomiczne Uniwersytetu Jagiellońskiego jest jeszcze w budowie, ale już zainstalowano część aparatury badawczej, między innymi największy w kraju teleskop. W prowizorycznym pomieszczeniu senior polskiej astronomii i jubilat prowadzi swe badania i pomiary. Wierzyć się nie chce, a jednak jest faktem, że czarna kawa robi się w Polsce narodowym napojem i zawędrowała pod strzechy. Jesteśmy w jednym z P G R-ów województwa wrocławskiego w Krzepicach. Strzecha była tylko przenośnią, bo podworski pałacyk nigdy jej nie oglądał. Z inicjatywy kierownika gospodarstwa pracownicy Krzepic wyremontowali dwa duże pomieszczenia na kawiarnię. Duża kawa trzy złote, lampka wina cztery złote. Picie kawy odbywa się z namaszczeniem i dystynkcją. Kawiarnia, czynna już parę miesięcy, stała się konkurencją tłumnie dawniej uczęszczanej gospody wiejskiej, która była do niedawna jedynym miejscem spotkań towarzyskich. O to między innymi chodziło. Na wieczornych potańcówkach królują tańce spokojniejsze. Twist i rock'n'roll jeszcze się nie przyjęły w Krzepicach. Warszawski Teatr Ludowy zaprezentował nam Nieznanego Fredrę, debiut autorski naszego słynnego komediopisarza pod tytułem Nowy Don Kichot. Muzyka pożyczona od Moniuszki. Z dwóch klasyków reżyser Jerzy Rakowiecki zrobił popularne i żywe widowisko.
Do więzienia bez wszelkiego objaśnienia. Do więzienia, do więzienia bez wszelkiego objaśnienia.
Nasz Don Kichot Karol w wykonaniu Witolda Skarucha i jego wierny sługa polski Sancho Panza Roman Klosowski w naprawdę niezapomnianym duecie wokalnym.
Skrycie, co nam niebem ziemię czyni, co uświetnia krótkie życie.
Era rakiet kosmicznych obiegających Ziemię w półtorej godziny. Zdalnie sterowane pociski.
Potężne odrzutowce szybsze od dźwięku tankowane podczas lotu. Epoka radaru, maszyn elektrycznych i mózgów elektronowych. Maszyna obliczy, zapamięta, przyjmie rozkaz, nada sygnał. Gotowa nas nawet wysadzić w powietrze, jeśli tak zażąda homo sapiens. Wiek automatyzacji. Zautomatyzowane krajanie frytków. czterysta kotletów w czterdzieści minut na podczerwonych promieniach. dwa tysiące porcji na godzinę systemem taśmowym. Przetrwała to wszystko burze dziejowe i rewolucje techniczne warszawska tramwajowa wajcha. Oto ona. I dziś, jak przed pięćdziesięciu laty, pracuje człowiek z wajchą na ruchliwych węzłach tramwajowych. Łza się wokół kręci. Żaden, żaden naród tak nie dba o zabytki, jako Sarmatowie. Skoro łatwiej trafić w księżyc niż zautomatyzować zwrotnicę, proponujemy przynajmniej takie oto unowocześnienie. Nowa, ozdobna wajcha projektu naszego plastyka. I nikt już teraz nie będzie mówił, że się nie zmieniła od czasów konnego tramwaju. Kilka migawek krajoznawczo-obyczajowych z Chin. Rozpoczynamy od widoku jakby z najpiękniejszego egzotycznego malowidła. To okolica Kwejlin w południowych Chinach. Górzysta, obfitująca w malownicze skały i jaskinie oraz górskie strumienie i rzeki, jest popularnym miejscem letniego wypoczynku. Różne łodzie, różne towary, różne systemy wiosłowania, a wszyscy płyną do Kohyang, miejscowości znanej ze swych jarmarków i targów wiejskich. Po załatwieniu dostaw państwowych członkowie komun wiejskich na wolnym rynku sprzedają swe produkty, kupując z kolei wyroby rzemieślnicze i narzędzia. Klimat, a może tradycja, wymaga, by pod parasolem udać się na nabożeństwo do buddyjskiej świątyni. Jesteśmy na ludowych uroczystościach w prowincji Yunnan, gdzie żyje duża grupa mniejszości narodowej Taj o odrębnych zwyczajach religijnych i własnym, oryginalnym folklorze. Korsyka, piękna i dzika wyspa, dziś jeden z departamentów Francji. Pamięć najsłynniejszego Korsykanina, który został cesarzem Francuzów i zmieniał wszystkie granice w Europie, uczczona kamiennym mauzoleum górującym nad stołecznym, a przecież prowincjonalnym Ajaccio.
W miejscowej kafejce nad kieliszkami wina korsykańscy rentierzy. Każdy z nich na stare lata chce wrócić na swoją wyspę, do swych kamiennych uliczek. Niewiele ponad trzysta tysięcy Korsykańczyków żyje tutaj, ponad milion na całym świecie. Surowa, nieurodzajna ziemia nie może wyżywić swych mieszkańców. Jedna z nielicznych linii kolejowych. Korsyka jest najbardziej zacofanym departamentem Francji. Najprymitywniejsze rolnictwo, mizerna hodowla, żadnych inwestycji w kraju, który mógłby być perłą turystyki. Olimpijski tor bobslejowy w Garmisch-Partenkirchen. Walka o Mistrzostwo Świata. Mnożą się upadki i kraksy, na szczęście niegroźne. Wysypują się główni pretendenci do tytułu, zespół niemiecki. Sensacyjny wynik uzyskuje w drugim ślizgu plynnie jadący zespół włoski Ruatti de Lorenzo, zdobywając tytuł mistrzowski. Molto bene, molto bene!